To będzie dość niezwykły film, dlatego że rzadko spotyka się ekipę Terenwizji wśród tylu Land Roverów, ale tak już całkiem na serio, to jeżeli marzycie o tym, żeby sobie kupić na przykład nowego, ale starego Defendera, to jest bardzo dobra wiadomość. Czy mogę tak powiedzieć, że w Polsce nadal produkuje się nowe Defendery?
No za plecami przykład. No i znowu wracamy do tematu. Kto potrzebuje taki samochód? No, y, ludzie, którzy mają świadomość, że ten samochód nie utraci na wartości, a jednocześnie jest naprawdę dobrym samochodem terenowym.
Przedstawię Wam też parę nietypowych samochodów, jak na przykład jedną z pierwszych zmotek w Polsce, ale może na razie zaczniemy od maskotki firmy.
siedemdziesiąty ósmy rok to jest wersja lightweight, czyli seria trzecia w wersji wojskowej przeznaczona specjalnie do zrzutów. O, dwa takie Land Rovery w jednej paczce natowskiej zjeżdżały na jednym spadochronie. Przy tych oponkach malutkich siedem pięćdziesiąt on naprawdę objeżdża <laughs> każdego Defendera, nawet Nissana Patrola na trzydziestkach piątkach, jak ktoś umie jeździć. Przy czym mamy tutaj czterdzieści osiem koni mechanicznych tylko przy tym dieslu.
Niezwykłym człowiekiem jest na pewno właściciel firmy, czyli pan Piotr Kowal.
Ja szanuję angielską motoryzację od samego początku, chociaż na początku mnie bardzo denerwowały klucze calowe i, i różne myki, które Angole stosują, ale po jakimś czasie zacząłem to rozumieć, że oni mają swoją kulturę techniczną, nie oglądają się na cały świat. No to też jest taki przykład, że te samochody są inne. Ja zaczynałem w pięknych czasach, kiedy w dziewięćdziesiątych latach na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej można było jeździć po szlakach turystycznych, po lasach, nikomu to nie przeszkadzało wtedy. Zawsze pociągała mnie ta możliwość poruszania się poza utartymi szlakami, czyli tak, tak zwana wolność. Ja to nazywam, że offroad to jest dwa i pół D, bo trzy D to już jest helikopter, czyli pełne poruszanie się w, w przestrzeni, natomiast to jest takie dwa i pół D, prawo, lewo i trochę do góry i trochę na dół.
I niewątpliwie jest legendą polskiego offroadu, o czym świadczą chociażby te pucharki, które stoją tutaj w gabinecie. No ciężko wymieniać wszystkie rajdy, które wygrali, ale najbardziej zazdroszczę im startu w Rainforest Challenge, czyli takim rajdzie w Malezji, na którym byli kilka razy. A to jest jedna z pierwszych zmotek, jaka powstała w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Jest to skrócona rama Range Rovera Classica do osiemdziesięciu sześciu cali, bo chcieliśmy samochód krótki, bo ja uczyłem się dużo jeździć w górach, żeby można było się nawrócić w wąwozach, taki samochód jest idealny. No niestety w dziewięćdziesiątym ósmym roku wyciągarka do samochodu kosztowała tyle, co sam samochód, więc moim tutaj patentem, który wszyscy potem stosowali, było zastosowanie wciągarki mechanicznej od stara. No musieliśmy trochę doświadczeń jakby <laughs> przeprowadzić, jak tą linę puścić do przodu. No teraz już są liny syntetyczne, więc to idzie na ślizgach, jest dużo łatwiej. Ale jak nie było lin syntetycznych, no to lina Stalowa wymagała rolek, które były co kawałek pod samochodem, więc tak kombinowaliśmy. A te wentylatory, które do tej pory chodzą, to są wentylatory z Poloneza, które można było kupić najtaniej wtedy w tych czasach w sklepach motoryzacyjnych powszechnie. Do tej pory działają, chociaż były pod wodą wiele razy. Tutaj jest silnik cztery sześć <clears throat> V osiem, ale zastosowałem osprzęt z silnika trzy dziewięć. Takie zestawienie powoduje, że ten silnik ma niesamowity moment w dole, w dole jakby pracy. Ten silnik przy zatrzymaniu potrafi jak diesel się odbić wręcz, stanąć do zera i ruszyć znowu. Specjalnie to zrobiłem nie po to, żeby było dużo mocy, ale po to, żeby był właśnie moment obrotowy duży. Napowietrzenie układu kopułki, czyli ta, cały czas w kopułce jest nadciśnienie przez malutki kompresor elektryczny pompowane spod dachu i nigdy woda do środka się nie dostanie. No, wadą tego pierwotną tego samochodu jest jego waga, bo on mimo małych rozmiarów waży dwie tony, ale no wtedy nie było żadnych specjalistycznych materiałów, teraz są rurki wytrzymałościowe. To jest zrobione z rur kanalizacyjnych, <laughs> więc waży swoje, ale jednocześnie spełnia funkcję. Więc dołożyłem tutaj stali. Teraz bym to inaczej skonstruował. No ale w dziewięćdziesiątym ósmym roku naprawdę offroad był, offroad był w powijakach i w dziewięćdziesiątym ósmym roku był to, był to topowy samochód, można powiedzieć.
Teraz wracamy już do tematu tego odcinka, czyli jak powstają nowe, chociaż stare Defendery.
No tutaj mamy dawcę, który najczęściej tak to wyglądają samochody po służbach, ja to mówię. Czyli straże graniczne, ten akurat w nieistniejącej już kopalni węgla brunatnego w Koninie pracował na odkrywce. No kompletnie zazwyczaj są wyeksploatowane, a na koniec jeszcze rozszabrowane, czyli kanibalizm, co dało się jeszcze wyciągnąć do innych samochodów, to jakby zniknęło. No natomiast mamy tutaj jakby samochód z dokumentem i to jest podstawa do dalszej pracy nad zrobieniem z tego nowego samochodu, chociaż jak się patrzy na to, to trudno uwierzyć, że, że z tego kiedyś będzie coś fajnego.
<laughs> No przyjechałem tutaj po to, żeby to zweryfikować.
No właśnie. Kiedyś takich dawców można było kupić, więc nam się udało gdzieś tam z przetargów, to można było za piętnaście dwadzieścia tysięcy. W tej chwili taki samochód w stanie do kompleksowego generalnego remontu, no to jest minimum trzydzieści pięć czterdzieści tysięcy. I to jest dopiero początek jakby no zabawy. To jest ciekawostka też nasz funkcyjny sprzęt, ale zabytkowy. To jest seria druga z sześćdziesiątego trzeciego roku. Oryginalnie zmontowany w Szwajcarii system pługu, benzynowy silnik z pompą hydrauliczną i do tej pory, no w tym roku było sporo pracy, odśnieżenia. Ten samochód w oryginalnym stanie, tak jak przyjechał ze Szwajcarii, tak w zasadzie nic nie jest przy nim robione. Do tej pory służy u nas już kilkanaście lat.
A jednocześnie nabiera swojej wartości historycznej, no bo seria Bruga już jest, już jest rzadkim, rzadkim, rzadkim dobrem, można powiedzieć. To jest samochód kupiony po pożarze silnika, zresztą tam są ślady. No i z tego wykorzystujemy elementy, które są proste. No na przykład dach już nie nadaje się do, bo już jest pogięty. Ale elementy tylne, błotniki, być może to się uda naprawić. Tylną kastę, czyli ta część, która jest bagażnikowa. No drzwi, jeżeli tu nie będą skorodowane, są do odratowania. Myślę, że ściana grodziowa. Oczywiście wszystko piaskujemy. Jeżeli pojawiają się jakiekolwiek dziury i jest tego za dużo, to odrzucamy te elementy i stosujemy nowe lub inne. Wszystkie elementy, które są produkowane w tej chwili, to już są zamienniki z drugiej, z drugiej ręki. Trudno jest kupić rzeczy oryginalne z napisem Land Rover, bo tego już praktycznie nie ma, albo są w horrendalnych cenach. I na przykład z błotnikami mamy taki problem, że bardzo często te błotniki, które są błotnikami zamiennymi, nie trzymają tej, tej charakterystycznej krzywizny tutaj. To jest bardzo trudno wykonać jakby przez, powiedzmy, firmę, która robi zamienniki. On jest oczywiście zniszczony, ale chodzi o ten łuk, który w oryginale jest zawsze idealny. Na to zwracamy uwagę. A w błotnikach, które są błotnikami już zamiennikami, to, to już czasem jest po prostu mocno po, pofałdowane. To jest ważne, jeżeli kupuje się samochód właśnie z myślą o renowacji czy doprowadzenia do stanu fabrycznego, jak ja to nazywam. Ważne jest, żeby te samochody były jak najmniej poobijane i jak najmniej poprzerabiane. Bo o ile powiedzmy błotniki, drzwi to są elementy, które są powszechnie dostępne, o tyle dach to już są koszty rzędu kilkunastu tysięcy. Dach kosztuje praktycznie tyle do sto dziesiątki, co rama. Więc warto zwrócić uwagę na naprawienie tego wszystkiego, odrestaurowanie, niż szukanie elementów blacharskich. Czyli dobra grudź, dobry dach, dobra tylna kasta, a reszta to jest praktycznie wszystko wymienne i jeszcze w dość dobrych pieniądzach dostępne. To jest rama z Defendera T D pięć, dziewięćdziesiąty dziewiąty chyba rok, czyli pierwsza produkcja. Jak widać, kompletnie skorodowana. No, przełom lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych był słabym okresem dla Land Rovera. Bardzo były kiepskie wtedy za zabezpieczenia antykorozyjne i te ramy właśnie w T D pięć są najbardziej skorodowane. No i niestety taką ramę już wymieniamy w całości. Można by się kusić o ją naprawę, ale problemem jest to, że nie da się takiej ramy tak naprawdę porządnie we środku wyczyścić, bo o ile z zewnątrz można ją naprawić, to w środku cały ten gruz zostaje. No i podnosząc jakieś niemałe koszty reanimacji samochodu, zostawiać sobie rdzę w ramie, no to grzech. W przypadku Defendera ja widziałem w ostatnich latach produkcji dwa tysiące piętnaście szesnaście, jak w salonach samochodowych stały Defendery jeszcze ostatniej produkcji i już miały na sobie ślady korozji. Więc dodając do tego nasze warunki polskie, gdzie po prostu soli się bez umiaru, no rama standardowa musi zgnić. Natomiast ja zawsze zachęcam, właśnie dbajcie o te samochody, czyli konserwacja, nawet Wyczyszczenie bez ściągania ramy, wypstrykanie jakimś sprayem ręczne, to już bardzo przedłuża i bardzo chroni te ramy. Pierwsze Defendery z produkcji do dziewięćdziesiątego ósmego roku miały stosunkowo dobrą zabezpieczenie antykorozyjne, może i też stal była inna, mniej podatna na korozję. W T D pięć no, pojawiło się najwięcej problemów z korozją.
Tak wygląda marzenie większości offroadowców. Nowa rama.
Nowa ocynkowana rama w dodatku. Sami sobie spawamy te ramy i mamy po prostu kontrolę nad jakością, kontrolę nad ocynkiem.
Jak jest z legalnością samochodu, kiedy ma nową ramę? Jak to wygląda?
Rama jako tako jest elementem wymiennym, czyli numerem katalogowym. Natomiast my jako producent nie możemy nabić numeru identycznego, jak on występował w oryginalnym samochodzie. To jest nielegalne, grozi za to nawet do trzech lat pozbawienia wolności. Żeby to zrobić legalnie, trzeba zgłosić wymianę ramy. My dostarczamy zaświadczenie, że jest to element wymienny, katalogowy, bo no, przeciętnemu urzędnikowi w komunikacji ciężko wytłumaczyć, że, że można element nośny wymienić jako element zamienny. Procedura wygląda następująco. Trzeba zgłosić z naszym zaświadczeniem do własnego urzędu komunikacji, że rama została wymieniona. Na tej podstawie urzędnik wydaje skierowanie do nabicia numeru. Jest tylko jeden problem u nas. Otóż ten numer to nie jest ten numer, który był oryginalnie na samochodzie, tylko jest to numer nadany zgodnie z lokalnym urzędem powiatowym komunikacji. Czyli w Wieliczce ten numer nowy zaczyna się od, od K W, K W I, tak jak rejestracje wielickie. No oczywiście dla kolekcjonerów jest to istotna przeszkoda, bo jest nieoryginalny numer W I N, chociaż legalny.
Tu można stać i patrzeć godzinami, co jak jest pięknie.
<laughs>
Jak to się stało, że w ogóle tutaj w Polsce zaczęliście robić to taką, powiedzmy, nową wersję Defendera?
Brakło takiego kompleksowego rozwiązania. Ludzie chcieli mieć samochód, ale no nikt nie był w stanie doprowadzić do takiego stanu, jak my to robimy, czyli samochodu nowego, a nawet lepiej jak nowego, bo lepiej antykorozyjnie zabezpieczonego, z poprawionymi rzeczami, które wynikły z naszego wieloletniego doświadczenia w Land Roverze. No oczywiście nowe sprężyny, nowe amortyzatory, stosujemy sprawdzone rozwiązania Supergaz, to jest bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Tutaj jest to podniesione zawieszenie, troszkę widzę już na oko i dodatkowo, jeżeli klient przewozi duże ciężary, dokładamy takie poduszki. To jest element tuningowy z osobnym komputerem, który w przypadku dużego obciążenia podnosi tył, wyrównuje po prostu poziom samochodu.
Gdyby tutaj był Patryk, to pewnie zadałby pytanie, dlaczego inwestując tyle czasu i pieniędzy, nie wymienia się silnika na jakąś na przykład B M K.
Zawodność tych silników, o ile na przykład T D pięć, wynika z tego, że one były eksploatowane przez wiele lat bez odpowiedniego serwisu, bez wymiany choćby tej wiązki, która po prostu kosztuje chyba teraz dwieście złotych, żadne pieniądze.
Ja zawsze namawiam do tego, żeby to był oryginalny silnik, bo to jest oryginalna wartość samochodu. Oczywiście możemy się bawić i montować tutaj silniki inne, korwety nawet, nie ma problemu, system wytrzyma. Ale no, jest z tego radość taka, że jest fajna jazda, możemy się pobawić, ale jeżeli ktoś będzie chciał ten samochód odsprzedać, to będzie to bardzo problematyczne. Nie będzie to oryginał. Kto to robił, rzadko kto robi to w sposób taki, żeby była stosowna dokumentacja, żeby to mógł profesjonalnie inny serwis zrobić. Wiąże się za tym dużo problemów. Radości sporo, wydanych pieniędzy jeszcze więcej niż zregenerowanie oryginalnego silnika, ale niestety y, wartość tego samochodu, pomimo włożonych y, środków i tego, że on fajnie jeździ, no wartość spada, akurat w przypadku Defendera. No i na taki silnik dajemy sto tysięcy kilometrów gwarancji, myślę, że nie powinno być problemu. Według mojej najlepszej wiedzy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Land Rover Defender już nigdy nie stanieje. Raczej będą to samochody kultowe. Są nawet strony, ostatnio znalazłem strony internetowe, które wskazują Defendera wśród rzeczy ruchomych na siódmym miejscu jako dobra inwestycyjne, które warto, w które warto inwestować.
To jest odpowiedź na moje pytanie, które jest bardzo banalne i od tego powinniśmy w ogóle zacząć. Jakby, jaki jest sens pakowania tylu pieniędzy, czasu w auto, które jest już autem dość bardzo starym?
To jest jakby kwestia świadomości, bo oczywiście możemy kupić samochód nowy, który jest napakowany elektroniką i, no i pewnie będzie niezawodny, oszczędny, będzie miał normę Euro sześć, za chwilę siedem. Tylko że no, te samochody, jak kończą się gwarancje, to praktycznie zaczynają się problemy. Ten samochód, jeżeli jest tak zrobiony i eksploatowany, to jest prosta mechanika. Kto ma tą świadomość, że kupuje samochód prosty, niezawodny, ale dobrze zrobiony, bo to przede wszystkim chodzi o to, że mamy do czynienia z kompletną odnową tego samochodu. Ten samochód w takim samym procesie powstał, czyli ocynkowana rama, czyli wszystkie podzespoły regenerowane w standardzie fabrycznym, no plus wyposażenie dodatkowe. Ten samochód już ma dwa lata, jak wyjechał od nas. Jak widać, dalej dobrze wygląda i bezawaryjnie służy właścicielowi. W naszym wypadku, jeżeli staramy się dobrze, to w przeciągu trzech czterech miesięcy jesteśmy w stanie, powiedzmy, w dwóch ludzi to zrobić. Czyli jeżeli bierzemy średnio sto sześćdziesiąt, trzysta dwadzieścia, tysiąc roboczogodzin, no to tak trzeba liczyć, że to jest tyle pracy trzeba przy tym spędzić.
Sprawdziłem na stronie i cena właśnie zbudowania takiego nowego Defendera zaczyna się od sześćdziesięciu tysięcy euro, czyli to jest prawie dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych.
No przede wszystkim Land Rover przez lata budował jakby opinię samochodu, który widzieliśmy na wszystkich firmach przyrodniczych, widzieliśmy w całym świecie, w Afryce, w Indiach i tak dalej. Legenda tego samochodu moim zdaniem jest równa przynajmniej Jeepowi, w związku z czym każdy chce mieć Defendera. No i taki samochód, piękną, oryginalną V osiem z, niedawno sprzedaliśmy kolekcjonerowi do U S A, Polakowi zresztą.
Był zachwycony tym, że ten samochód był w oryginale, że winylowe siedzenia są w środku, że, że V osiem na gaźniku, że to jest po prostu pełny standard, tak jak to z fabryki wyjechało, no tylko oczywiście lepiej zakonserwowane i lepiej zrobione. No i taki klient, nawet jeżeli zainwestował w ten samochód sto tysięcy dolarów, to myślę, że w przeciągu kilku lat wartość tego samochodu wzrośnie zdecydowanie bardziej niż, niż jakakolwiek lokata bankowa.
Czy w naszych czasach, trudnych czasach dużej inflacji, inwestujemy w takie auta?
No, najgorszą rzeczą jest y, trzymać środki, tak?
<laughs>
Bo one tracą na wartości. Y, Ludzie szukają różnych rozwiązań przeciwinflacyjnych. Y, Lokaty wiadomo jakie są, natomiast y, stara i oryginalna motoryzacja czy samochody w dobrym stanie y, nigdy nie taniały.
Bardzo dziękuję za tą prezentację, za to, że mogłem poznać właśnie firmę i osobę, która no, to wszystko stworzyła. Nie ukrywam, że podziwiam taką ewolucję offroadowca od człowieka, który jeździł, upalał, budował zmotki, a teraz no, prowadzi takie miejsce, gdzie stare legendy dostają nowe życie. A naszym widzom życzę tego, żeby stać Was było na to, żeby zainwestować w takiego Defendera i żebyście mieli bardzo dużą stopę zwrotu, a przy okazji bardzo dużo frajdy z jeżdżenia takim samochodem.